Przyznam się bez zbytniego klikania, ja nie jestem najlepszy w gry komputerowe, nawet pasjans mi nie zawsze wychodzi. Kiedyś grałem w grę e, taką, w bitwę o Anglię grałem, to zaraz po starcie samolotem rozwaliłem Spitfire'a, czy co to tam było, o brytyjski parlament, rozpiżając słynnego Big Bena. No i dałem sobie spokój z ratowaniem Anglii w czasie drugiej wojny, no bo co będę sprawiał przyjemność i satysfakcję draniowi Hitlerowi. Ale znalazłem grę komputerową e, dla mnie chyba. Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Symulator rolnictwa dwa tysiące trzynaście. Tam wcielasz się w rolę gospodarza, poznajesz uroki życia rolnika w całkowicie nowym miejscu. Jeśli twój komputer jest nowym miejscem, uprawiasz, tam poruszasz się swobodnie w te, w te, po tych polach swoich, jest w grze wątek ekonomiczny, zróżnicowane ceny zbóż, można inwestować w traktory, kombajny, motyki, grabie, no chyba coś dla mnie. I tak jak czytam o tej grze, a jest ona bardzo realistyczna i co najważniejsze, nie ma tam e, niemieckich bombowców, to sobie pomyślałem, że a byłby numer, gdyby ktoś grający w Farming Simulator, czy jak się to tam nazywa, wstą- wystąpił do Unii Europejskiej o dopłatę dla rolnictwa, nie? A największe, <laughs> że tu użyję sformułowania ze słownika rolnika i jaja, byłyby wtedy, gdyby taki ktoś rzeczywiście tę dopłatę dostał. No ale biorąc pod uwagę charakter unijnej biurokracji, to nie jest całkiem wykluczone. A jak nie dadzą tej dopłaty, to w jakiejś innej grze zbombarduję im Brukselę. Jak uda mi się oczywiście wystartować. Oczywiście będę celował tylko w siedzibę, żeby nie było.